Nowenna, dzień trzeci. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona okrzyk i powiedziała. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, a skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana. Wtedy Maryja rzekła, Wielbi dusza moja pana i raduje się duch mój w Bogu, moim zbawcy, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi wszechmocny. Święte jest jego imię, a jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, co się go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców stronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak przyobiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u niej około trzech miesięcy, potem wróciła do domu. Oto słowo Pańskie. Panie, ty powiedziałeś, zaprawdę powiadam wam, o cokolwiek byście prosili ojca w imię moje, dawam. Dlatego w tej nowennie proszę ojca w Twoim imieniu o. Panie Jezu, uwielbiam Cię. Uwielbiam Twoje najświętsze serce. Jak Twoja najświętsza matka, pragnę dostrzegać wielkie rzeczy, których Ty dokonujesz w moim życiu. Panie. W tobie wypełniły się wszystkie obietnice dane Abrahamowi. Proszę cię, Panie, naucz mnie wielbić Boga za jego wielkość. Pomóż mi zauważać, czy ja jestem pokornym sługą, czy ja wypełniam swoje obietnice, dawane innym, dawane tobie. Proszę cię, Panie, naucz mnie, jak Maryja wielbić Boga w każdym położeniu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię twoje Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. O Najświętsze Serce Jezusa pokładam w Tobie całą moją ufność. Litania do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przybytku najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, domie Boży i bramo niebios, zmiłuj się nad nami serce Jezusa gorejące ognisko miłości zmiłuj się nad nami serce Jezusa sprawiedliwości i miłości skarbnico zmiłuj się nad nami serce Jezusa dobroci i miłości pełne zmiłuj się nad nami serce Jezusa cnót wszelkich bezdenna głębino zmiłuj się nad nami serce Jezusa wszelkiej chwały najgodniejsze. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Królu i Zjednoczenie Serc Wszystkich. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa. Źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, zelżywością napełnione, zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte, zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, włócznią przebite, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, krwawa ofiara grzeszników, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa. Zbawienie ufających Tobie, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nadziejo w Tobie umierających, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzi grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna Swego i na chwałę i zadość uczynienie, jakie w imieniu grzeszników ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia. I racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego, Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen.